Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Mogę sobie pozaglądać?
Którym panu? Bardzo proszę.
Patrzę sobie pod maską, to chyba nie ma sensu.
Proszę się pytać. Na wszystko postaram się odpowiedzieć.
Ja znam te samochody, więc tak chyba raczej.
2019 rocznik, jakby co. Jestem jego pierwszym właścicielem i jedynym.
Okej. Świeżo po serwisie, 135 tysięcy. Z tego co widzę.
Bardzo lubię ten samochód, ale ze względu na zmianę pracy wolę mieć coś terenowego.
No cóż, wygląda dobrze. Zakurzony. Lakier perłowy. Auto jest w perle, więc gdyby coś tam było, to raczej moje oko jest wprawne. Zobaczę. Ciemna szyba. Ładna felga.
Biały lakier jest zaletą, ale czasami też potrafi być wadą. A jak cena, panie Pawle? Odpowiada panu?
No ja bym chciał jak najmniej.
No 71 tysięcy to jak chyba na te auto, to chyba jest dobra cena, jak?
Dobra cena, tak, to fakt. Wycenię go, rocznik, przebieg. Zobaczymy jak to wyjdzie po wycenie.
Dobrze, nie ma problemu.
No nie wygląda źle, no. Powiedziałbym, że nawet bardzo dobrze. Z zewnątrz, jak na samochód miejski i jeżdżący w sumie tylko po mieście. Kompresor jest. Dobra, możemy się przejechać. Zobaczymy, jak to wygląda.
Wszystko tutaj działa jak najlepiej.
Wyposażenie tego samochodu jest bardzo fajne. Czujnik parkowania przód, tył, kamera cofania, podgrzewane fotele. Jak dla mnie to już jest full wypas i wystarczy. Więcej nie potrzebuję. Podgrzewane fotele działają.
Działają, ale sprawdź.
No czuję, dupsko się podgrzewa już, bo włączyłem je wcześniej. Także jest spoko. Klimatyzacja, no ile mamy stopni na zewnątrz? No teoretycznie się powinna odpalić jeszcze przy tej pogodzie, ale no, zakładam, że działa, więc nie, no tak to jest w porządku. No, zrobimy to kółko tylko po obwodnicy i jedziemy tak naprawdę, bo nie ma sensu jeździć, nie wiadomo ile. Podoba mi się wszystko jest w porządku. Auto jedzie, skręca, hamuje. Możemy jeszcze tam przycisnąć trochę, bo ten dwulitrowy silnik trochę lepiej jeździ niż 1.8. No i to czuć, nie? Generalnie, że to jednak fajnie, że ma czarny sufit, to zupełnie inaczej wygląda. Na zewnątrz biała perła.
No i ta tapicerka, prawda, jest skórzana i to chyba jest fajne.
Tak. No to jest lepiej wyposażone. Także jest ten. Dobra, to jedziemy na miejsce, pogadamy sobie o cenie i tyle.
Dobra.
Jak usłyszałem cenę 71 tysięcy, pomyślałem, że zrobię wycenę, ale 2 miesiące wcześniej płaciłem za taki samochód 81, więc 71 to jest rewelacyjna cena i nie warto się tam nawet targować.
No dobra, samochód mi się podoba. Ile trzeba było zapłacić? 7.
71 tysięcy. Wystawiłam auto w bardzo dobrej cenie i nie zamierzam nic opuszczać.
Dobra, nie będę się kłócił, wycena wyszła dobrze, mieści się w tych widełkach, także nie będę się targował.
I co? 71?
Tak, pasuje mi wszystko, no.
Dobra.
71 brutto, nie? Bo to jest faktura 23, więc to jest dobra cena za dwulitrówkę, nie?
Mhm. Tak.